W biznesie, w zarządzaniu zespołem Vedic Art też się może przydać? Czy to raczej dotyczy tylko sfery prywatnej życia?
No i ja bym powiedział, że to jest konieczność naszych czasów, dlatego że w naszych czasach konkurencyjność staje się jakby priorytetem wymyślania nowych rzeczy, sposobów, a właśnie Vedic Art poprzez to, że przywraca nam naszą kreatywność, tak jak twórca metody mówił Kurt Kalman, przypomina nam naszą kreatywność właśnie od momentu urodzenia. I teraz będąc bardziej, bardziej kreatywnymi, możemy w biznesie to też wykorzystywać. Dlatego firmy w coraz większym stopniu wykazują zainteresowanie, ponieważ y, y, nie mogą stać w miejscu, a to, co ich porusza do przodu, to jest właśnie kreatywność.
I poprzez Vedic Art można tę swoją kreatywność odkryć, tak?
No przede wszystkim <laughs> przez, poprzez Vedic Art, ponieważ proces jest w tym celu stworzony. Mówi się, że malowanie intuicyjne to tam jest dużo rodzajów, ale tak, każdy ma inny cel, natomiast celem Vedic Art jest tak skonstruowane właśnie, żeby przywracać nam naszą kreatywność. I y, ludzie, którzy w to narzędzie w Vedic Art używają jako malowanie, to nie, nie, przepraszam, nie muszą mieć żadnych talentów, umiejętności, no na koniec robią super rzeczy. I to jest zawsze dowodem na to, że ta kreatywność została przywrócona. I wtedy idą z powrotem w życie i dzieją się najróżniejsze rzeczy, szczególnie w biznesie zauważalne.